Sursum jest pacyfistą.
Okej, witam wszystkich w Sursumo graniu. Przepraszam, ale jem kanapkę. A więc tak. Dzisiaj zaprezentuję wam wszystkim zamek. Zamek niedokończony. Zbudowany w może 50%. Nie wiem. Ale tak. A więc tak, zamek się prezentuje tak. I leci. No tam się jeszcze czanki nie załadowały. To jest zamek, nie? Tak, wygląda w ten sposób. Tutaj mamy wejście główne do zamku. Tu oczywiście są takie porobione takie szybeczki. Tutaj wpadłem na pomysł, żeby zrobić właśnie takie schodki. Tu jest dosyć duże takie, jak powiem, przestrzeń taka w górę. Tutaj są... Nie wiedziałem, bo nie wiedziałem, co zrobić, żeby po prostu, żeby tu wpadało światła co nieco. A te wieżyczki całkiem fajnie ogólnie wyglądają, no i po prostu ten kamień, no te kamienne cegły rzeźbione, no po prostu one są fenomenalne. No i je zastosowałem i to fajnie wygląda. W sumie wam pokażę oddzielnie potem wieżyczkę. No i tutaj są takie wejścia jeszcze na wieżyczki w ogóle. Aha. W ten sposób. Oczywiście tu są ząbki są robione w ten sposób z półpłytek, więc nie to, żeby coś ten. Właśnie tak wygląda mniej więcej. Tak wyglądają te, tak się prezentują te okna takie niby. Tak się zastanawiam, ponieważ tutaj na dole zrobiłem coś takiego, nie? Te szyby. No i oczywiście, gdy je zrobiłem, to musiałem, ponieważ tu był też zwykły stone tutaj. Między tą kratką a tą kratką były dwie kratki stone'a.
Tego stone'a, nie? No i w momencie, gdy zacząłem robić te okna, ten stone został wywalony i zostały włożone rzeźbione cegły, nie? Lecz tak sobie myślę, że jeżeli zacznę coś kombinować tutaj, żeby kuć to i nie wiem, dodawać coś, to też będą się zmienić na te cegły rzeźbione. I tak sobie myślę, żeby po prostu zrobić coś w tym stylu jak na przykład raz, dwa, trzy, takie coś w tym stylu i zrobić taki potrójny dookoła, taki potrójny, jakby, że tak powiem, taki a la tarasik, tak dookoła, nie? Tak fyk, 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 myk. Taki a la tarasik zrobić. Oczywiście zrobić coś takiego jak na przykład tutaj jest wejście, nie? Tutaj na przykład wejście, w sensie tutaj. Tu jest takie wejście. Właśnie w ten sposób. O, tutaj się coś zrobi. To jest wejście i po prostu schody, żeby będą zrobione wtedy w ten sposób, nie? Że jedna para schodów na 3 idzie w tamtą stronę, a jedna para schodów idzie w tą stronę, nie? No to tak na szybko teraz wymyśliłem. To też było w sumie nie głupie, bo to by było tak, że to by się rozchodziło na boki, a tu by sobie można było wchodzić. Po prostu. No, a tu by można było sobie wchodzić. A tu następnie by się zrobiło jakieś schodki, nie? Znaczy, no to ogólnie to wejście to jest takie... Tak żeby było, nie? To wejście tutaj. Tak sobie po prostu. No bo to w sumie to wejście w sumie to tylko może być do góry, nigdzie więcej. A że tam jest wejście do góry, to zejście może być tylko na dół. Więc to jest takie trochę bez sensu, no ale cóż zrobić, nie? No i prosiłbym was o napisanie pomysłów, jakie macie, co by można było zrobić w środku, znaczy, no ja wstępnie mam plany, no ale chciałbym, może wasze propozycje będą bardziej ciekawsze, interesujące i chciałbym to sobie po prostu skonsultować z wami, co by można równie ciekawego zrobić właśnie, żeby w pełni wykorzystać tą powierzchnię tego zamku. Więc poprosiłbym o komentarze pod opisem filmu. Tak więc dziękuję, komentujcie, subskrybujcie, no i lajkujcie, jeśli wam się podobało. Więc do zobaczenia.